Witam Państwa, Izabela Litwin. Mój komentarz na temat Putina wywołał wielkie zainteresowanie i chcę Państwu odpowiedzieć na nagraniu, a nie pisząc odpowiedzi na Wasze komentarze. Zacznijmy od tego, że wkradło się do mojego poprzedniego wystąpienia pewne przejęzyczenie. Polega ono na tym, że powiedziałam, że Putin ogłasza. Otóż oczywiście nie ogłasza, bo gdyby ogłaszał, to wszyscy byśmy już o tym wiedzieli. Należałoby raczej powiedzieć, Putin wprowadza. Różnica pomiędzy tymi dwoma słowami jest jasna, prawda? W tej sytuacji, w jakiej Putin się w tej chwili znalazł, ogłaszanie nie byłoby czymś dobrym, natomiast wprowadzanie samo jak najbardziej byłoby sensowne. Dlaczego? Dlatego, że właściwie finansjera strzeliła sobie samobuja poprzez te czynności, które <laughs> zostały wykonane w stosunku do Rosji, poprzez to embargo i tak dalej, prawda? I Putin teraz się będzie bronił. Ta forma obrony, to znaczy odzyskanie suwerenności przez rubla, jest fantastyczną formą obrony i sądzę, że właśnie taka droga jest do przewidzenia. Więc co to znaczy wprowadzenie suwerenności rubla? Bo trzeba sobie wyjaśnić, co oznacza w ogóle suwerenność. Czy rubel nie jest suwerenny? Prawnie jest suwerenny. Prawnie rubel jest suwerenny, tak jak i złotówka prawnie jest suwerenna. W konstytucji jest to wyraźnie powiedziane i w naszej, i w rosyjskiej, prawda? Więc są to waluty rzekomo suwerenne, a w zasadzie w całości uzależnione od walut światowych. Co oznacza brak suwerenności? Otóż waluta suwerenna światowa, taką jaką jest dolar, czy jaką jest euro, czy pozostałe 5 walut światowych, one mają po prostu prawo do druku. One regulują ilość pieniądza na rynku światowym, czyli te waluty w sposób dowolny emitują nowe środki pieniężne. Natomiast wszystkie inne kraje, które mają status walut wymienialnych, a więc nieświatowych, one nie mają swobody w kreowaniu nowego pieniądza, w drukowaniu nowego pieniądza. Nawet jeżeli widać wyraźnie, że w danym kraju brak tego pieniądza na rynku i że ten brak hamuje gospodarkę, pomimo to, choć mamy waluty wymienialne, drukować ich nie możemy. Suwerenność rubla oznacza po prostu, że Putin doszedł do wniosku, że ma takie same prawa jak Fed. Jeśli Fed może drukować dolary, to tak samo Putin może drukować rubla. Takie postępowanie Putina byłoby całkowicie logiczne w obecnej sytuacji politycznej, bo chyba Państwo sobie zdajecie sprawę, że na świecie trwa wojna nie tylko gospodarcza, ale zaczynają się także i inne zakusy, prawda? Chodzi o to, że po prostu broni na świecie jest za dużo, producenci broni koniecznie chcą ją sprzedawać, już widzimy, że już też napalamy się na to, w tej chwili Polska przystępuje do zakupów tej broni i tak dalej. Więc Putin znalazł się w określonej sytuacji i oczywiście będzie się bronił. Więc będziemy teraz oczywiście patrzeć na to, jak to się będzie odbywało. No giełdy nie reagują, dlatego że Nie jest to wiadomość powszechna. Wprowadzenie, realne wprowadzenie suwerenności, czyli co to oznacza naprawdę suwerenność rubla? To znaczy po prostu, że bank centralny będzie mógł drukować ten pieniądz, czyli będzie mógł zaopatrywać Rosję w taką ilość pieniądza, której gospodarka wymaga. W tej chwili wiadomo, że ta ilość pieniądza jest zawsze ograniczana. Ona jest ograniczana zawsze zewnętrznie, ponieważ ona jest jak gdyby limitowana. Zarówno w Polsce, jak i w Rosji ona była limitowana. Więc w tej chwili jak gdyby sam fakt dodruku tego pieniądza, jeśli ten pieniądz nowy się pojawi, to co będzie oznaczał? No po prostu Putin zaczyna prowadzić w inny sposób gospodarkę finansową. Ja w swoim komentarzu Putin, ropa i rubel, który umieściłam na stronie Głosu Ulicy, przewidywałam inny scenariusz. Ja uważałam, że Putin wprowadzi pieniądz równoległy, to znaczy, że pozostanie w tej sferze walut wymienialnych, ale wprowadzi równocześnie rubla równoległego, który będzie niewymienialny, ale który równocześnie napędzi gospodarkę rosyjską. Więc proszę Państwa, czy wiadomość jest w pełni prawdziwa, czy też nie, o tym naprawdę wie zapewne tylko kilka osób. Dziękuję bardzo.